Dzień dobry, Tomasz Schimanek. Ja jestem doradcą Centrum OPUS do spraw zamówień publicznych. No i zachęcam wszystkich, żebyście Państwo skorzystali z tego doradztwa, bo zamówienia publiczne to jest podstawowy sposób zlecania zadań publicznych podmiotom niepublicznym, więc również podmiotom ekonomii społecznej. To jest ogromny rynek. W 2022 roku wartość tego rynku wyniosła prawie 700 miliardów złotych. W ogóle trudno sobie to wyobrazić. W tym są oczywiście bardzo duże zamówienia na dostawę prądu, gazu, na wielkie inwestycje, ale są też tak zwane małe zamówienia o wartości poniżej 130 tysięcy złotych i one są bardzo proste proceduralnie, nawet prostsze niekiedy niż otwarte konkursy ofert w oparciu o ustawę o działalności pożytku publicznego. Wartość tych zamówień tylko to było aż 35 miliardów złotych. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że podmioty ekonomii społecznej, a zwłaszcza organizacje pozarządowe, wciąż rzadko korzystają z zamówień publicznych. I po to OPUS uruchomi to doradztwo, żeby to zmienić. I to doradztwo jest dla wszystkich podmiotów ekonomii społecznej, które do tej pory w ogóle nie myślały o tym, żeby realizować zamówienia publiczne. Ja podpowiem, jak to się robi i mam nadzieję zachęcę do tego, żeby to robić, pokazując też dobre przykłady. To jest dla wszystkich podmiotów ekonomii społecznej, które myślały o ubieganiu się o zamówienia publiczne, ale boją się konkurencji na otwartym rynku. Pokażę, jakie rozwiązania można stosować, które ułatwiają dostęp do zamówień publicznych podmiotom ekonomii społecznej. No i wreszcie to jest dla wszystkich podmiotów ekonomii społecznej, które myślą o ubieganiu się o zamówienia publiczne, ale brakuje im troszkę wiedzy formalnej, proceduralnej. Też postaram się podpowiedzieć, jak to zrobić, chociaż od razu uprzedzam, w ramach doradztwa nie piszę ofert, bo to podmioty muszą robić same. Natomiast pomagam przejść różne bariery formalne, żeby rzeczywiście to zamówienie uzyskać. Także zachęcam, kontaktujcie się z Centrum OPUS.